Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam skrypt na wymianę, taką trochę jak na anarchii, tylko że zamiast GUI po prostu wpisujecie komendę i wam zabiera item i wymienia go na klucz. Autorem jest Biały Ninja. Oczywiście, żeby pobrać ten skrypt, musicie wbić te wymagania, które macie teraz na ekranie. Dziękuję, zapraszam na Firehuba i przechodzimy do prezentacji. Dobra, siemka, tutaj już po wstępie chciałem wam pokazać dzisiejszy skrypt. Jest to skrypt na wymianę. Trochę taką jak na anarchii, czyli otwiera wam się takie GUI, klikacie, wymieniacie item. Tylko że zamiast GUI macie po prostu komendę /wymień klucz i po wpisaniu zabierze wam daną ilość itemu, którego sobie ustawicie, na klucz. Tutaj na przykład ja ustawiłem dirt, więc nie masz wystarczającej ilości dirt. Ja sobie wezmę dirt, sorka, dirt, dobra, ja go sobie nazwałem magiczny dirt, magiczny dirt. Opa, wezmę go sobie tyle. I mamy tutaj, no, wydaje mi się, że co najmniej 200 dirta, na pewno. Więc wpisujemy sobie z komendę wymień klucz i hopa, zamieniło nam i piszę tak, wymienić 200 dirta na klucz. Mamy magiczny kluczyk, oczywiście możecie go sobie nazwać, dać tam komendę, wszystko co chcecie. Hopa, znowu możecie i znowu wam da. Ja sobie teraz tylko zabiorę opa i jak gracz będzie próbował wpisać wymień klucz, to wyskoczy mu: nie posiadasz dostępu do tej komendy, Firecode Tony wymień klucz. Jeżeli chcecie, żeby ktoś mógł natomiast używać tej komendy, musicie mu dodać tą permisję do jego rangi albo po prostu graczowi, bo po prostu nie będzie mógł jej używać. Ja sobie tutaj szybko teraz dam opa, hop. Ja wam teraz pokażę. Jeżeli chcielibyście to zrobić w NPC, to sobie podchodzicie. Ja użyję pluginu ZNPC. Wpisujemy sobie ZNPC, tylko sobie wpiszę jeszcze list, żebym wiedział 16. Dobra, to wpisujemy sobie ZNPC create 17 numerek player R. Dobra, już. I na przykład mój nick, czyli Tony Minecraft. Oto teraz mamy takiego ludzika, a sobie ZNPC HX 17 na taką kratkę i ZNPC skin 17 na mój. A widzicie, ma już to mojego skina, tam gdzieś na górze jest jego nazwa. Wpisujemy komendę ZNPC action 17 add cmd wymien myślnik klucz. Teraz tak, po kolei co to robi? ZNPC, czyli komenda do pluginu, action, czyli akcję, numer skina, znaczy się NPC-ta, add, co dodajemy, komendę i tu wpisujemy komendę. Klikam Enter i mamy done, czyli wszystko działa.
I tutaj oczywiście nie wyświetla nam tej komendy. Jeżeli chcecie wiedzieć czemu, to czekajcie, times. To po prostu City z NPC czasem nie wykrywa komendy, więc sobie zamiast tego sobie tylko szybko przeładuję, zamiast komendy wymień klucz, damy po prostu wymień klucz tak. Zapisujemy script reload wymiana i hopa, teraz nie wykryje nam tej komendy, więc dodajmy jeszcze raz, usuwamy OP tutaj. I to tak nam pisze, nie masz wystarczającej ilości itemu. Tutaj oczywiście to można usunąć, zaraz się tym zajmę. Ale jak widzicie sobie, jak wezmę sobie dirt, nazwę go magiczny dirt, o, wezmę go sobie na przykład tyle. Widzicie, poklikając, zamienia mi się ten na ten magiczny kluczyk. Oczywiście możemy go sobie nazwać, tutaj na przykład dh create, wymiana kluczyka, na przykład coś takiego, wymień klucz, no i na przykład coś takiego i mamy wymień klucz. Klikamy sobie i pisze nam, że nie mamy tej wystarczającej ilości. Jak sobie weźmiemy, to hopa normalnie będzie nam zamieniał. Jeszcze raz, jeżeli chcecie odblokować ten skrypt, musicie wbić te wymagania, które teraz macie na ekranie, wbić na Discorda FireHuba i FireCode'a, ponieważ na FireHubie nagrywam dzisiejszy odcinek. Możecie też wbić na mój Discord dla widzów. Dzięki, że byliście. Siema i elo!